Idę do tyłu, idę. Idę albo nie idę, no. Wszystkie kary na mnie idą.
Dobra, dobra, nie rozumiem.
Dej mu! Niech mo!
Dobra, to mam.
Nery, nery!
<laughs>
Buzian, młody o!
Jeszcze trzydzieści sekund!
Daj, daj.
O, stop, stop, stop! <laughs>
Pauza.
Ej, mogłeś te, że te paski w tunele przełożyć, to by ci nie spadł. Ale jak? Masz takie tunele w uszach, jakbyś tam przełożył, to by ci nie spadł.
W sumie? W sumie? Jest dobrze, nie jest źle.
Patrz, ja... Ja to mam pomysły.
dziesięć minut karnych.
Dalej, bateria mi pada, no.
Weź mi za, zapnij ją.
Pod potem.
Weź mu zapnij hełm.
Zapinam cię.
Zapinam cię.
Zapinam ci hełm.
Ci zrobimy tak, żebyś miał gębę na wierzchu jeszcze pewnie, co nie?
Może twarz?
Uwaga, mocno. Już tak? Czy jeszcze mocniej chcesz?
No.
Nie. Nie, i tak spadnie.
No, dwadzieścia sekund. Start.
Dawaj, strzel w oko.
pięć, cztery, trzy, dwa, stop!